Festiwal Derenia to, to takie dożynki, ale sadów i tego, co możemy z sadu y, wziąć, skorzystać, czyli jabłonie, grusze, y, to już jest koniec sezonu malin, śliwki, to wszystko, co będzie nam służyło do przygotowania się na zimę i do dobrego jedzenia, y, takiego zdrowego, prozdrowotnego, które możemy sobie sami przygotować w zimie.
Dlaczego dereń? Dereń musi być. No przecież w twierdzy brakowało leków, brakowało wszystkiego, wojsko musiało się leczyć. Więc robiono nalewki z derenia, konfitury, dereń, drzewo życia. Z derenia wykorzystywało się wszystko. Dlatego teraz dereń wraca do łask.
Z dawien dawna był to owoc, który był używany normalnie w rodzinach, w domach. No później troszeczkę owoc zapomniany, ale dzisiaj trzeba powiedzieć, że wraca do łask, bo i w domach, no i nasza kuchnia zamkowa też bardzo często i, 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 i używa właśnie te, tego owocu. Nie tylko kuchnia zamkowa, ale też i, jak powiedziałem, w domach prywatnych już zaczyna się ten owoc e, pokazywać.
Jesteśmy grupą lokalną, wspierającą tradycję derenia. Mamy wspaniałe wyroby z derenia, bo nie wyobrażam sobie, żeby kobiety z Bolestraszyc nie robiły produktów z derenia. Dereń jest absolutnie fenomenalny, można z niego robić nalewki, wina, smażymy też powidła, marmolady.
Jest moda na derenia. E, tak jeszcze od takiej innej ciekawszej strony powiem również, że e, jeżeli ktoś lubi nalewki, więc tak polecam bardzo dereniówkę. E, sam może nie powiem, że produkuję czy lubię, prawda, oczywiście, aczkolwiek bardzo chętnie bym pokosztował, ale dereniówka nazywana królową polskich nalewek, więc myślę, że to też bardzo fajną reklamę temu owocowi robi.
Dereń z racji tego, że jest, ma bardzo wysoki e, odczyn owocowy, że tak powiem, to właśnie w naturalny sposób świetnie się łączy z kawą, która też jest owocem. Pijemy jego pestkę podobnie jak dereń, tak? I tutaj możemy na przykład dodawać Derenia do różnego rodzaju herbat pod postacią na przykład konfitury. Do kaw mrożonych nawet można dodać syrop z derenia czy sok z derenia, który no, w naturalny sposób sprawi, że nasza kawa będzie nie tyle słodsza, co taka właśnie bardziej owocowa, bardziej orzeźwiająca. Także jest to jak najbardziej w pełni naturalne połączenie.
Dereń jest symbolem właśnie tego naszego innego myślenia, powrotu do natury, powrotu do dobrego jedzenia i do składników, które nam przynoszą zdrowie albo nie przynoszą nam jakichś tam y, problemów żołądkowych, więc to jest trochę odwrót od chemii, od y, wielkiej produkcji.